Kiedy przyjechała do nas, była jak dziki ptak, wystraszona, zamknięta, reagująca szczekiem i lękiem na każdy ruch, na każdego psa. Miała w sobie cały bagaż dawnych traum, które nie pozwalały jej zaufać światu. Dziś to już zupełnie inna sunia. Choć nadal wybiera życie nieco obok człowieka, coraz śmielej robi kroczki ku relacji, obserwuje, podchodzi, ufa. Za to wśród wybranych psich przyjaciół rozkwita, biega, szaleje i cieszy się chwilą. Donia nie niszczy, zachowuje czystość, potrafi żyć spokojnie w domowym rytmie. Waży około szesnastu kilogramów, sięga do kolana. Nie toleruje kotów i malutkich piesków, ale z wybranymi psimi towarzyszami tworzy piękne relacje. To jeszcze nie koniec jej przemiany, ale każdy dzień przynosi postęp. Donia, sunia, która walczy o swoje miejsce w świecie. Mała, dzielna dusza z ogromnym sercem. Pokochaj.